To uważam, że wtedy nie miałby żadnych szans, ale wiadomo, nie jesteśmy trenerem.
Dzisiaj Don Kasjo Król.
Ja tam sobie e, rozwijałem się dopiero w tym internecie, bo on już tam, tam e, istniał.
Witam, witam panie Pawłowski.
E, więc ja uważam, że on się rozwinął na dziś dzień.
Tak.
To nie jest tak, że, że ja twierdzę, że on jest już najsłabszy, tak jak twierdziłem wcześniej.
Słuchem jest coraz lepiej, mam nadzieję, że cały czas jestem w gotowości, w razie co jakby coś Mieloni do Sawi się stało, to i tak jestem
Ale uważam, że, że, że jeszcze pokażę mu, że jestem zdecydowanie lepszy.
Okej. A tymczasem mamy kolejny telefon i dostałem informację, że to Gracjan.
gotowy na walkę. Więc yy, <laughs> jak coś włodarze, niech mają to na uwadze.
Ostatnim razem Gracjan to był Don Kasjo. I teraz pytanie, czy Gracjan, czy jednak nie ten Gracjan. Kogo witam, kogo goszczę?
Don Kasjo Król.
Ja, cześć Kasjo.
Nie no, ja wie, widzę, że akurat o mnie
Witam, witam panie Pawłowie.
Witam serdecznie i o zdrowie pytam, no i o ucho pytam przede wszystkim.
gadali, to ja wiem zawsze kiedy zadzwonić. E, nie no, tak oglądam, oglądam.
Co tam, co tam z uchem?
Wiem, że mam pierwszy wynik w oglądalności czterdzieści trzy tysiące i tak patrzę, czekam na te dymy, dymy, a tu patrzę sobie tak w dupę wchodzą, że się zastanawiam, czy w sumie w Warszawie jestem, to mogę ciastka im po, podwieźć jak coś
Słuchem jest coraz lepiej, mam nadzieję, że cały czas jestem w gotowości, w razie co jakby coś Mieloni do Sawii się stało, to i tak jestem gotowy na walkę. Więc yy, <clears throat> jak coś
To trzymamy w takim razie,
do kawy.
wodarze, niech mają to na uwadze.
trzymamy kciuki za ucho w takim razie.
Tak bym chciał zapytać, czy będą sobie w dupę jak wchodzić, czy to jest, czy już się pogodzili, czy co?
No a coś mi się obiło uszy, że masz jakieś fajne pytanie dla Adriana albo dla Amadeusza. Proszę bardzo.
Yy, nie no, ja wiem, widzę, że akurat o mnie gadali, to ja wiem zawsze kiedy zadzwonić.
No.
E, nie no, tak oglądam, oglądam. Wiem, że mam pierwszy wynik w oglądalności czterdzieści trzy tysiące i tak patrzę, czekam na te dymy, dymy, a tu patrzę sobie tak w dupę wchodzą, że się
A ile jest ludzi?
Aha, no to jak tak, to okej.
zastanawiam, czy w sumie w Warszawie jestem, to mogę ciastka im podwieźć jak coś do kawy.
No dobra, jakbyście potrzebowali ciastek czy coś, bo to ja jestem w Warszawie, to
No panowie, to...
No my już sobie, wiesz, trochę
śmiało mówcie, to wam podwiozę i kawę, nie?
Tak bym chciał
Bo do
powbijaliśmy tych noży w plecy.
zapytać, czy będą sobie w dupę jak wchodzić, czy to jest yy,
rekordu, to przypominam wam chłopacy, że mój rekord jest czterdzieści trzy tysiące,
Myślę, że bardziej
pogodzili, czy co?
wam brakuje trzy tysiące, ale jak będzie taka stypa, to nie pobijecie i Don Kasjo król.
Myślę, że bardziej chodzi o to po prostu, że jest to tak odgrzewany kurwa kotlet, że nas już to chyba na bynajmniej mnie. Mnie już to zaczęło męczyć.
No co, lubię siedzieć i go bluzgać, tak wiesz, ja mu chcę po prostu spuścić pierdol, udowodnić, że jestem lepszy, ja chcę to mam siedzieć i go bluzgać i to wiesz, o co chodzi.
Więc, yy, a i dzisiaj do wygrania są jak coś rękawice, w, w których przegrałem z Polańskim na walce u mnie na live'ie, więc po cage'u wbijajcie do mnie na live'a.
Aha, no to jak tak, to okej.
Piona, trzymajcie się.
No dobra, jakbyście potrzebowali ciastek czy coś, bo to ja jestem w Warszawie, to śmiało mówcie, to wam podwiozę i kawę, nie?
To, to są te same, to są te same, te przegrane i wygrane.
Dobra.
Bo do rekordu, to przypominam wam chłopaki, że mój rekord jest czterdzieści trzy tysiące, wam brakuje trzy tysiące, ale jak będzie taka stypa, to
Wie... Jak coś, to śmiało te ciastka dzwońcie, bo ja jestem w gotowości trzeźwy, więc autem mogę
trzy tysiące osób.
nie pobijecie
szybko podwieźć, jak będzie taka zamuła.
Dobra, zaraz podkręcimy, zaraz podkręcimy.
Król. Więc, yy, a i dzisiaj do wygrania są jak coś rękawice, w, w których przegrałem z Polańskim na walce u mnie na live, więc po cage'u wbijajcie do mnie na live'a.
Jestem, bo jeszcze czekam, czekam tydzień, w razie co, może włodarze zmienią decyzję, może lekarz
Piona, trzymajcie
A masz też,
zmieni, to
się.
a masz też te rękawice, w których wygrałeś z Polańskim?
przyjadę, rozwalę lupę.
To, to są te same, to
No
Pozdro od
są te same, te
właśnie, no właśnie.
Gracjana i y, pozdrówcie
przegrane i wygrane.
Dobrze, Kasjo, dziękujemy ci serdecznie.
Don Kasjo Króla. Pozdro.
Jak coś, to śmiało te ciastka dzwońcie, bo ja jestem w gotowości trzeźwy, więc autem mogę szybko podwieźć, jak będzie
Trzymaj się, piona. Zadzw...
Nikt ci w to, nikt ci to, w to Kasjo nie uwierzy.
taka zamuła.
Teraz jak masz, jak masz walkę odwołaną, nikt ci nie uwierzy w to, że jesteś trzeźwy.
Ale opóźnienie. Zadzwonione, chcieliście, to macie.
Adres zna, niech przyjeżdża.
Tak, adres znasz.
Jestem, bo jeszcze czekam, czekam tydzień, w razie co może wodarze zmienią decyzję, może lekarz zmieni, to przyjadę, rozwalę lupę.
No to trzymamy kciuki w takim razie. Trzymaj się, Don Kasjo.
Pozdro od Gracjana i y, pozdrówcie Don Kasjo Króla.
Pozdrawiamy serdecznie jednego i drugiego.
Pozdro.
A do centrali informacja, jak się łączy Gracjan, nie wrzucać na linię, nie wrzucać. Nie, śmieję się, dobrze.
Co i tak.